Tak naprawdę to, że ta ustawa modernizacyjna, ustawa o świadczeniu mieszkaniowym, to tylko i wyłącznie utknęła z powodu tutaj opieszałości tych urzędników.
We wtorek dziewiątego września w Warszawie odbył się protest pracowników służby więziennej, którzy domagali się podwyżki płac oraz wprowadzenia świadczenia mieszkaniowego. Do Warszawy przyjechali więziennicy z całej Polski, także z regionu Podbeskidzie.
Tu został opublikowany raport Najwyższej Izby Kontroli. I co się dowiadujemy z tego raportu? A mów-, dowiadujemy się to, o czym mówimy od wielu lat, że funkcja, służba jest nie do etatyzowania. Brakuje co najmniej dwóch i pół tysiąca funkcjonariuszy. Do dwa tysiące dziewiętnastego roku nie są oddane nadgodziny. To jest prawie dwa miliony nadgodzin.
Walczyliśmy o zrównanie nas z innymi służbami, o mieszkaniówkę. To znaczy, żeby ta służba była konkurencyjna dla młodych ludzi, żeby wybierali tą służbę, bo jest brak etatów u nas. I naprawdę jest ciężka praca. Ciężka praca. Robimy w sobotę, w święta, na nocy. To są godziny, które są niezapłacone. A jednak to robimy w święta. Często nasze rodziny pracują również z nami, ponieważ oni, jakby nie było, bez nas w tym domu są sami. I tracimy my na tym po prostu i prestiż tej służby.
Że nie pierwsze miejsce, tak jak żeśmy zwracali, pani minister, ma osadzony, a potem, potem może funkcjonariusz. Nie, my swoją robotę znamy, wiemy, jak mamy wykonywać, ale to musimy mieć do tego narzędzia. Środki, ludzi i poszanowanie i zrozumienie. Nie może być tylko prześladowany funkcjonariusz, bo coś się zadzieje. A skazany ubliża, mała szkodliwość czynu, umarzamy.
Dziś mówimy głośno i wyraźnie. Nie jesteśmy kosztem, jesteśmy fundamentem bezpieczeństwa. Bez nas nie ma ochrony granic, nie ma porządku na ulicach, nie ma bezpieczeństwa obywateli, stabilności państwa.
Po tym, gdy manifestacja wyruszyła w stronę Sejmu, w siedzibie Ministerstwa Sprawiedliwości delegację protestujących przyjął minister Waldemar Żurek.
Cieszę się, że frekwencja dopisała. Ponad trzy tysiące to mamy informację Od policji, że ponad trzy tysiące ludzi tutaj było na tej manifestacji, więc uważamy to za swoistego rodzaju sukces. No i mamy nadzieję, że na tym się skończy, że ten protest, ta manifestacja wystarczy do tego, żeby wyegzekwować realizację porozumienia z marca tego roku. My nic więcej nie chcemy, my tylko chcemy dobrze płatnej pracy, tego, żeby do służby nadal przychodzili ludzie, którzy się do tego nadają, mieli godne wynagrodzenia, godne świadczenia mieli.
Protestujący, którzy dzisiaj wyszli na ulicę Warszawy i teraz stoimy przed Sejmem R P, to najlepszy obraz tego, co dzieje się w naszym kraju, jeżeli chodzi o dialog społeczny. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, wszystkich pracowników, funkcjonariuszy Służby Więziennej i wszystkich, którzy dzisiaj są pod Sejmem, aby być z Wami tą prawdziwą solidarnością.
No i ustawa modernizacyjna, ona jest nie, niezwykle ważna już dla samej służby, bo, bo no, dyrektorzy mogą chcieć, ale tak naprawdę to ludzie swoimi siłami i tym, że się zaangażują, są w stanie coś wywalczyć więcej. I mamy nadzieję, że idziemy po prostu po zwycięstwo, bo uważamy, że po prostu porozumienie powinno być wypełnione do samego końca. Skoro rząd umawiał się, poważny, poważny resort sprawiedliwości umawia się na coś z więziennikami, to powinien to dowozić do końca, a nie okazuje się, że jest wrzesień, nic się nie dzieje, odwieszamy, odwieszamy protest, nagle po tygodniu pojawiają się dokumenty, że można coś zrobić. Czemu, czemu tego nie zrobili w ciągu półrocza? No to jest pytanie już do rządzących.
Co wy mówicie poprzez to, że jesteście dzisiaj tutaj, to jest początek, a nie koniec. Tej władzy wszystko trzeba wytargać z gardła. Oni od siebie sami nic nie dadzą. Najlepszym to jest przykładem jest to, że pół roku nic nie robili, a dzień przed demonstracją proponują wam spotkanie. To jest po to, żebyście dzisiaj się nie pokazywali w Warszawie na demonstracji.
Niestety tak to w tej chwili wygląda, że tylko i wyłącznie to, że e, wyjdziemy na ulicę, pokrzyczymy, e, potrąbimy w te trąbki, to się okazuje, że dopiero e, gdzieś tam w rządzie, w tych gabinetach zaczynają słyszeć głos więzienników, gdzie tak naprawdę ta służba społecznie jest doceniana, bo ludzie doceniają to. Ostatnio mieliśmy też taką wyprawę na Rysy i, i ludzie zaczepiali nas i tak dalej, dziękowali za służbę i za to, że jesteśmy i w ogóle przychodzimy do tego munduru i pełnić służbę z osadzonymi, z trudnym, z trudnym elementem społecznym, z trudnym, z trudnym człowiekiem, ale my tego się podejmujemy, to jest ogromny trud. No ale tego docenienia ze strony resortu władzy właściwie tak naprawdę nigdy nie czuliśmy. Poza tym, że ministrowie mówią na różnego rodzaju świętach różne rzeczy, peany w stronę służby, to to jest, to jest niewiele. Tymi, tymi rzeczami nie da się wypełnić, wypełnić talerzów.
Jeżeli idziemy razem, jeżeli idziemy po swoje, to tylko razem. Bo razem możemy więcej. I to jest najlepszym dowodem. Tutaj manifestacja.